Musimy zdecydować, kto poprowadzi prezentację przed klientem.
Ja, ty czy Hubert?
Zawsze, kiedy jest coś do zrobienia, Hubert ulatnia się jak kamfora. Gdzie on właściwie jest?
O, pan Maruda dzwoni. No cześć, Maciej.
Hubert, wypada na to, że ty powinieneś poprowadzić prezentację.
No, zaraz będę. Na jachcie trochę przeciąg. Połączę się online.
Co?
Wiesz co, mam jakiś problem z zasięgiem, jakieś szumy. Cz, cz, cz. Halo, halo. Macieju, coraz gorzej cię słyszę. Jesteś tam?
Hubert, nasz wilku z Wall Street, słuchaj, to nie jest zabawa, tylko prezentacja i prawdziwy biznes. Kto ją zrobi, jak nie ty?
Halo. Cz. Wiesz co, jakieś zakłócenia. Halo, halo. <laughs> Jakoś będą musieli poradzić sobie sami.
Nie czekaj, aż ta sytuacja stanie się Twoją rzeczywistością. Wypełnijcie ze wspólnikami konstytucję wspólników.